Już?
Tak jest ok?
Janusze? Janusze startupów, kolejny piątek, kolejny odcinek. Czy będziemy klaskać jak Jessica Black? Nie, Rebecca Black. Nie wiem właśnie, czy nie powiedziałem jakiejś aktorki porno. Janusze startupów dzisiaj o tym, że nie da się ukraść tożsamości Polaków z nowymi dowodami, bo zawierają błąd, o tym, jak znaleźć idealny lokum na wakacje, czy wybrać balkon zabudowany, czy może przeźroczysty namiot, a także o tym, jak skończyć każdy związek, dając pierścionek z cyrkonią zamiast diamentów, albo wmawiając swojej drugiej, lepszej czy gorszej połówce, to już każdy będzie musiał ustalić w swoim własnym sercu, że nieprasowanie jest eko.
Echo.
Eko. Oraz inne tematy, które ukradliśmy z walla Artura Kurasińskiego. Nie jest paru innych wallów.
I paru innych wallów. Wallów.
Tak, natomiast niewątpliwie, no i chciałem tutaj z tego miejsca najpierw zaznaczyć dwie rzeczy.
Walla.
Pierwsza to taka, że Artur Kurasiński zniszczył nam spoiling ostatnich X-Menów.
Nie możemy już spoilować.
Nie jest to okej. <laughs> Jest to okej. Nie żebyśmy mieli jakąś moc sprawczą, ale nie jest to okej.
No ale chcieliśmy powiedzieć, że Logan ginie, no więc bez sensu.
Tak. No a w książce żyje. Natomiast druga rzecz a propos braku mocy sprawczej, to oczywiście pozdrawiamy Rock and Borys, którzy trafili na nas w internecie, ale rozumiem, że znasz się z jednym z nich mniej czy bardziej formalnie, bo gracie sobie w gry planszowe.
No właśnie.
No jak to Janusze, nie jesteśmy w stanie przyjąć komplementu, więc zrobimy to, co zawsze, czyli będziemy reagować agresją. Ja wrócę do siedzenia w ciemnym pokoju, a Radek do gier planszowych.
Gier planszowych. Do gry planszowej Diablo.
Także tak. No i oczywiście tak, i oczywiście polecamy też tych, polecamy recommending back tych vlogerów, wideoblogerów, chociaż mamy świadomość, że polecanie ich przez nas to trochę tak jakby Vanuatu mówiło o tym, że spoko się żyje w Szwajcarii.
I że dobre mieszkania są w Zurichu.
I że wysoka jakość życia to jest w Zurichu, a nie na Śląsku.
Notabene zapraszamy do naszego artykułu o najlepszych miejscach do życia i do raportu Deutsche Banku, który to...
O Boże. Tak jest. Tak jest. A z super miejsc do życia to rozumiem, że
Polska, Polska, nieodmiennie Polska!
Polska osiedle Kaliny. Gdzie jest osiedle Kaliny?
Osiedle Kaliny jest gdzieś indziej. Jest gdzieś daleko na pewno.
Gdzieś daleko.
Może w Katowicach, w Gliwicach, w Chorzowie.
Szczecinie?
Ja nie sądziłem, że będziesz chciał zajawić od razu na dzień dobry o świetnym lokum.
Nie no, już rozmawiamy o miejscach do mieszkania,
No w sumie racja, myślałem, że zaczniemy od Polski, najlepszy kraj do mieszkania, Polska, wydające swoim obywatelom nieważne dowody osobiste.
to jest Polska. A, nie, to za chwilę.
To za chwilę, więc najpierw...
Przeprowadzimy jakoś sprytnie ten wątek.
No dobrze, no to najpierw osiedle Kaliny Czerwonej, gdzie można wynająć sobie mały pokój.
Witam, mam do wynajęcia mały pokoik do spania, zrobiony z balkonu w mieszkaniu trzypokojowym na osiedlu Kaliny w Szczecinie.
W Szczecinie.
I teraz to zdanie jest gramatycznie tak złożone, że nie wiadomo, czy Można zamieszkać w każdym z pokoi? Czy ten balkon jest zrobiony z trzech pokoi? Czy to mieszkanie składa się z kaloryfera?
Nie. Drugie zdanie tłumaczy, że czemu jest tak tanio, bo balkon znajduje się we wspólnej kuchni.
Czemu tak tanio? Balkon znajduje się we wspólnej kuchni, z której korzystają inni lokatorzy.
A w pokoju można tylko spać w dzień.
W dużej.
Nie, w pokoju można tylko spać. Znaczy w ogóle nazywanie balkonu pokojem jest już pierwszym żartem.
Aha, przepraszam.
Ja może na przykładach będę operował. Ja w swoim mieszkaniu jednym mam taras. Taras, lodżię, nie wiem jak to sobie nazwiemy. Ona ma około 12 metrów kwadratowych.
Popłakałem się, ale to
12 metrów kwadratowych to więcej niż niektóre pokoje w akademikach. Gdybym ja tam to zabudował szkłem, zrobił jakąś podmurówkę i wstawił telewizor, to mógłbym powiedzieć, że na tym balkonie zrobiłem pokój. W momencie, w którym ktoś robi ze zwykłego takiego balkonu, takiego no, szerokości nie metra i długości pewnie dwóch, także wyższy student się już nie zmieści albo będzie spał z podkulonymi nogami, to ktoś nie uważał na lekcjach języka polskiego, bo to nie jest pokój, to jest w dalszym ciągu balkonik, taki większy żegalnik. Oraz można tam spać tylko w nocy, bo w dzień się ludzie kręcą i korzystają z kuchni, więc nie pośpicie. I takich Januszów najmu okazjonalnego biłbym w twarz kijem.
kochamy. A, myślę, że kochamy taki.
Nie, nienawidzę. Nie.
Nie, moim zdaniem to jest super, super opcja dla Airbnb, żeby zrobili z tym jakąś kampanię. Nie wiem jeszcze jaką, ale... Natomiast, żeby to oczywiście
Wiem, co można zrobić w domu. W mieszkaniu takim dwupokojowym na 40 metrach można by przy pomocy płyt karton gipsowych, chociaż nie, szkoda inwestować w karton gips, bo tam trzeba stelaże budować. Przy pomocy parawanów najtańszych można by wydzielić na przykład 6 pokojów. W salonie 20-metrowym robimy 6 pokojów po 3 metry 30 centymetrów, tak akurat, żeby wszedł materac, no bo przecież nie łóżko, i mała szafka na klamoty.
przycięty materac.
No taki, nie, czekaj, 3 metry.
Możesz mieć tak naprawdę tak ustawione, ja bym to podzielił tymi takimi szachownicami z Ikei, żebyś mógł też spokojnie stopy wsunąć, jakby było
No. Komuś pod głowę. Za zimno.
za zimno, albo by się to Tetris by się nie zazębiło.
No przecież wiadomo, że nie możemy wynajmującym pozwolić
No i nie wolno nikogo przeprowadzać.
na używanie grzejników.
Śrubokrętów.
Grzejniki zaklinujemy na stałe, więc jak jest zimno, to faktycznie możesz sobie włożyć stopy pod głowę innym ludziom.
Wiem. To akurat nie jest zły taki pomysł, bo przypomnę, że w ramach pewnej polityki źle rozumianej, właściwie bardzo nieudolnie prowadzonej multikulturowości i nie mówię tego w takim znaczeniu korwinistycznym, że multikulturowość nie jest okej. Dobra, to jest wątek w ogóle na inną rozmowę, bo tutaj teraz przychodzi mi do głowy Bauman.
Dobra.
Anyways, w Koszycach, chyba w Koszycach, tak byłem, przejeżdżałem przez to miasto, zbudowano osiedle dla ludności romskiej, czyli dla Cyganów.
Powiedz, co chcesz powiedzieć.
No i skończyło się to tym, że wszystkie grzejniki zostały wykręcone i sprzedane przed zimą, a potem musieli sobie kupić, a potem dostali bilety od rządu słowackiego, żeby polecieć do Anglii.
No.
Mhm.
Tak by, także tak się pozbyli.
Okej.
Czyli przykręcanie grzejników ma jakiś sens.
No to tak.
Tak, <clears throat> także tak.
Odkręcanie w ogóle.
No to może idąc dalej tą ścieżką mieszkaniową. Aha, oczywiście chciałem powiedzieć, bo moja mama na pewno ogląda ten program jako jedna z 40 osób, które oglądają i jedyna osoba z mojej rodziny. Chciałem oczywiście powiedzieć, że spanie na balkonie jest spoko, jeżeli jest to twój balkon i śpisz tam z własnej dobrej woli.
Tak. Od czasu do czasu zdarzało mi się w ciepłe dni wyciągać na dwór, na balkon mój własny, prywatny rzeczy do spania, kłaść się spać i budzi cię rano sympatyczna pogoda i w ogóle fajne.
Tak. Świeże powietrze jak w górach.
W miarę świeże powietrze, bo ja mieszkałem przy mało ruchliwej trasie, zwłaszcza że tam był remont, więc to wszystko było zaorane, a ekip porządkowych nie było, więc miałem od razu tak jakby śnieżek spadł, a na zewnątrz 26 stopni.
Więc miałeś od razu styropian pod, żeby łóżko złożyć. Tak, dokładnie. No tak.
Więc tak, u siebie spoko.
Czyli trochę jak w Czarnobylu.
Tak, a wynajmowanie takiego
Tylko że 2600 stopni.
to w tej temperaturze styropian się topi. Więc wynajmowanie komuś balkonu za 340 zł jest to straszna rzecz.
W Szczecinie. W Szczecinie. Ja bym pojechał. Myślę, że Airbnb powinno wykupić całe to mieszkanie i zrobić z tego ludzki cyrk.
Jak wszyscy wiemy, Szczecin. Tak, i podzielić.
Także tak.
Czekaj, bo myśmy mieli coś ten...
Ale jeżeli chcemy ludzki cyrk, zbliża się oczywiście sezon festiwalowy. I co lepszego niż zabrać swój własny namiot na takiego openera, Woodstock albo coś takiego.
Na Woodstock, albo na Openera, albo na jakikolwiek inny festiwal muzyczny, plenerowy, oczywiście.
Dokładnie. Dokładnie. I wtedy najlepiej, i żeby wchłonąć to wszystko, tę całą przestrzeń, w której się żyje, najlepiej zabrać taki namiot, który jest przeźroczysty.
Tak, Amerykanie wymyślili namiot, który jest transparentny.
Amerykańscy
Amerykańscy naukowcy, <laughs> tak.
naukowcy, bo sowieccy naukowcy wymyślili namiot, który pływa, ale o tym za chwilę.
Który pływa, tak. Sowieccy naukowcy wymyślili namiot bojowy, prawdopodobnie mocno opancerzony, pływający.
Albo wcale.
Można go zwodować i kupić w licznych sklepach z namiotami.
I nie tonie.
Natomiast namiot...
Taki namiot można kupić w każdym sklepie.
Oczywiście. Natomiast namiot transparentny jest świetny, bo to nie jest szkło weneckie, że ty widzisz, a ciebie nie widzą, tylko to jest w dwie strony.
Jest szkło polskie, że nie ma tam nic.
Nie ma tam nic, jest jakaś pewnie moskitierka. Jest taki namiot, jak ja mu się przyglądałem, to jest taki namiot, w którym ktoś zostawił samą podłogę, w sensie tropiku nie ma.
Przepuszczę.
I tą podłogę jeszcze zrobili właśnie z moskitiery, więc możesz sobie oglądać niebo gwiaździste nade mną i paszczę niedźwiedzia pochyloną nade mną również. A na Woodstocku rzeczy, które zobaczysz z takiego namiotu. O.
No właśnie, ja bym tutaj raczej grał w taką grę, żeby to ludzie nie chcieli patrzeć, co się dzieje w tym namiocie. Hashtag moja walka.
<laughs> To znaczy ludzie, nie, znaczy, ja nie wiem, kto to wymyślił i po co.
Jak się nazywa ten typ od nowej mojej walki? Knudsen? Nie. Knausgard, no właśnie.
Knausgard, Knaus good.
Knausgurt. Good.
No w każdym razie namiot transparentny jest spoko i można nim przypłynąć na Woodstock, jak się go połączy z namiotem pływających.
Tak. Tak jest.
Namiot pływający, jak się Wisłę połączy z Odrą, się zrobi jakąś przetokę w poprzek, albo się jakoś inaczej popłynie przez na przykład do Bałtyku i się cofniesz.
Oraz jak się Wisłę połączy z Odrą. To chyba tak. Albo popłynie się przez Mazury i tam chyba Niemcy chcieli wybudować kanały, żeby łodzie podwodne mogły wpływać.
Tak, słyszałem te legendy. Po co miałaby łódź podwodna wpływać do bunkrów na Mazurach, nie wiem, ale może mieli wolne moce.
To były ich kto Boga tam zabroni, to były ich łodzie.
No w sumie szybka droga ucieczki dla Hiltera.
Tak jest.
Więc można sobie by spłynąć takim namiotem
Tomiego Hiltera.
Wisłą do morza, morzem i z powrotem Odrą do Kostrzynia. Na festiwal Polish Rock and Roll to się jakoś inaczej nazywa, to już nie jest Woodstock i fantastycznie.
Ale w naszych sercach to zawsze będzie Woodstock.
Oczywiście.
Tak samo...
Albo do Babich Dołów na Openera.
Dokładnie. To tam był ten bunkier?
Nie.
A.
Bunkier był na Mazurach, a Babie Doły są na Openerze.
A biedowy, rozumiem. No tak, a jeżeli chodzi o inne pułapki, w które wpadają baby, <laughs> chciałem to powiedzieć, ale będzie też mówić o kobiecej piłce nożnej, więc jeszcze zatrzymaj wszystkie złe żarty, wszystkie mizoginiczne żarty odłóż na koniec.
Boże. To nie... Tu nie, jakie nie baby? Nie baby, po prostu pani i tak trzeba żyć, bo pracownica salonu jubilerskiego z Lublina pokazała, że można.
Tak trzeba żyć. Dokładnie. Odkryła to, co watażkowie w RPA lata temu, czyli krwawe diamenty.
Jak zamienić? Tak. Znaczy ona właściwie bardziej moim zdaniem odkryła kamień filozoficzny. Odnalazła metodę zamiany cyrkonii w diament, albo czegokolwiek innego, albo szkła w diament.
<laughs> Perpetuum mobile.
Więc pani wydłubywała <clears throat> diamenciki pracownica oczywiście salonu jubilerskiego wydłubywała diamenciki, podmieniała je cyrkoniami i ona by nie wpadła, bo kto sprawdza, czy w pierścionku jest diament? No dajesz i jedna osoba w dobrej wierze bierze to, nakłada na palec sobie i myśli, o, mam tutaj jest diamentem.
Dajesz, zapominasz.
Przecież nie biegnie z tym do jubilera. Jak biegnie, no to zastanówcie się nad swoimi wyborami życiowymi. Więc ona sobie by wymieniała długo te diamenty, ale nie zdążyła, bo wpadła na jakieś głupocie typu, nie wiem, jak ten Capone na podatkach, tak ona na jakimś remanencie chyba, czy na czymś takim.
Tak.
Dużo nie natłukła tego hajsu, tam jakieś było z pół miliona, czy coś takiego.
No tak, no ale to tak się wszystkim wydaje, że można po prostu wyciągnąć te diamenty i je potem sprzedać za wartość rynkową, a jak to powiedział ktoś, kto naprawdę kiedyś chciał coś obrabować, to chyba z takiego napadu o wartości 10 milionów to mniej więcej 50 do 100 tysięcy max, jak puścisz to przez posera.
Nie, no oczywiście, że nie. To mówisz o gangu Olsena?
To byli ci zabawni Duńczycy, którzy
To byli ci zabawni Duńczycy, Egon klawa jak cholera. No tak czy inaczej pani...
będą, trzeba rzeczy sprzedać jeszcze potem gdzieś.
No trzeba mieć, tak, trzeba mieć jakiegoś ziomka, który ci to ogarnie, więc no tak wyszło.
Tak jest.
Szkoda mi trochę tej pani. No bo szkoda mi trochę tej pani. Dużo, dużo nie zwojowała. 9 tych pierścionków dała radę obdłubać i podmienić. Plus tam jeszcze jakieś wyniosła drobne precjoza błyskotki. No szkoda człowieka. Ale pomysł jakiś, biznesplan na startup miała dobry.
Tak jest. A jeżeli chodzi o inne cięcie kosztów, to nie wiem, czy dotarłeś do tej informacji, którą ci wysłałem dzisiaj rano, specjalnie, żeby cię wziąć z zaskoczenia.
Ale o której mówimy?
Mówię o tym, Bońku, to za chwilę, nie, mówię o tym, że wszystkie emerytury oficerów służb wywiadowczych mają sufit w postaci 1800 zł.
O Bońku? Nawet ci od operacji samą też tyle dostaną.
<clears throat> Nawet ci od operacji Samum. Nie wiem, z jakiej to jest gazety, bo Artur Kurasiński wrzucił tylko fragment zdjęcia.
Znaczy ja powiem tak, my...
Ale wygląda jak dziennik Gazeta Prawna. A, tu jest DGP, to chyba tak.
Dziennik Gazeta Prawna.
Ładnie to rozszyfrowałem Watsonie.
Znaczy, powiem tak, no słuchajcie, no, z dala od służb mundurowych po prostu, bo nie wiecie, jak to państwo wam za 5-10 lat podziękuje.
No jest to niestety, tak to się wylewa to dziecko z kąpielą właśnie.
Ja bym nie chciał, ja bym nie chciał wchodzić w te tematy, bo Janusze pójdą nie w tym kierunku, którego oczekują.
Dobrze, to idźmy dalej. Bo do Januszów ktoś zapukał o 4 nad ranem. Czy które ja na szczęście śpię na balkonie, więc potknął się o mnie, <laughs> jak w tym starym filmie, gdzie usiłują, nie wiem, czy to jest bardzo stary film, ale na pewno nie tak stary jak my, ale gdzie grom chyba wchodzi, czy tam inna jednostka policyjna do jakiegoś typa, a on usiłował zeskoczyć nagi z pierwszego piętra.
Tak.
Wpadł im prosto w ręce.
A, tak. I wpadł im prosto w ręce. Nie, to atecy wchodzili.
Było blisko.
To nie był film.
Kto to wchodził?
To było autentyczne wejście.
Nie no wiem, film w sensie nagranie, no.
No tak, a te wchodziło. Gdzie? No Grom przecież nie wchodzi ludziom do mieszkań, co ty? Grom nie jest od tego.
Ale pływał kiedyś łódkami po Wiśle z obecnym prezydentem Warszawy.
Grom? No tak, no ćwiczył sobie pewnie.
Czy sobie.
Obstawiał najważniejszą głowę w państwie.
Tak, no dobrze, to co, może teraz coś bardziej eko, czy nie, niekoniecznie, czy dowody osobiste?
O tych dowodach bym powiedział dwa zdania, bo to jest śmieszne.
Powiedz o tych dowodach, dobrze, dobrze, dobrze. Co tam się od Janie Pawliło?
Nic się nie Pawliło, po prostu komuś coś nie wyszło znowu. I to jest tak, że e-dowody to nie są takie dowody rozproszone w internecie, tylko to są te plastiki, które mają na siebie naniesioną warstwę elektroniczną.
A.
Rzeczona warstwa elektroniczna to jest jakiś chip i pewnie tam można różne śmieszne rzeczy z takim dowodem robić. No i ustawa tam sprecyzowała, jakie dane mają się znajdować w tej warstwie elektronicznej i coś się nie udało zakodować kilku rzeczy.
Tak, tu jak słusznie została przywołana Ustawa, to jest ustawa.
Więc Tak, no jakieś wyimki z ustawy, tak.
Tak jest, czyli warstwa elektroniczna dowodu osobistego zawiera dane zamieszczone w warstwie graficznej dowodu osobistego zapisane w postaci elektronicznej wraz z danymi je uwierzytelniającymi.
Tak.
Czyli czego tam brakuje?
No jakieś tam imienia, nazwiska rodowego chyba twojego, imion rodziców, coś tam, coś tam. I taki śmieszny kalambur mi przyszedł do głowy, ponieważ <laughs> Jezu, jakie to będzie śmieszne, normalnie boki zrywać.
Nie ma imion rodziców i nazwiska rodowego.
Tak, nazwiska rodowe, imiona rodziców.
I tego nie ma na dowodzie.
I tego nie mam w tej warstwie elektronicznej, więc kilkaset tysięcy.
Czyli na szczęście rodzice się mogą wyprzeć większości dzieci, czyli możecie spokojnie nazywać je Briankami i Angelikami.
Tak. Tak, na luzie.
Macie luz. Nikt wam, że dzieci wam nie udowodnią, nie ma tego w kwitach, że to wy je nazwaliście tak.
Tak, nic mam. Nie mają na was, znaczy, co, nie, żebyśmy dobrze zrozumieli, te dane są na warstwie wizualnej, że tak powiem. Nie ma jej tylko na warstwie elektronicznej, więc tak do połowy się mogą wyprzeć. No w każdym razie coś nie wyszło, a ministerstwo zgodnie z przewidywaniami administracji i nierządu stwierdziło, że tak musi być.
Mówisz, że spoko, no przecież widać. Przecież jakby ktoś będzie chciał dojść, to dojdzie.
Tak musi być. Poza tym, słuchajcie, ludzie, co wy się czepiacie? Co wy jesteście głupi jacyś? Przecież to, że nie ma tego w warstwie elektronicznej, której i tak nikt nie widzi, to o co wam chodzi, jak to wszystko widać na dowodzie? To po co dym robić w ogóle? I ministerstwo stwierdziło, że dowody, dokumenty są ważne i żebyście się w ogóle nie przejmowali. Za 5-10 lat, jak się zmieni władza, może się okazać, że dowody są <laughs> nieważne, no ale to jest jakby już nie problem tego ministerstwa i tej władzy, tylko następnej.
Będziemy się legitymować otoczakami.
Ja myślę, że w tym kraju niedługo naprawdę będziemy się legitymować, nie wiem, książeczką partyjną. W każdym razie nie przejmujcie się, jak dostaliście dowód, na którym czegoś nie widać, to nic nie znaczy, to niczym nie świadczy, w ogóle spoko.
Żeby... No dobrze, to może jeszcze coś, może dla odmiany coś pozytywnego na koniec, czyli odsłanianie Tatr.
Coś pozytywnego, znaczy to jest coś, co mnie rozśmieszyło strasznie.
Bardzo oczywiście ambitne pytanie, czy tutaj podmiot, który się tego podjął, ma rzeczywiście jakieś przełożenie na rzeczywistość?
Nie.
A, dobrze.
Zaraz ci powiem, dlaczego nie.
To jest, czyli tak, akcja Tygodnika Podhalańskiego, Odsłaniamy Tatry, która mówi o tym, że jeżeli reklamodawca na własny koszt zdejmie billboard z drogi, z Zakopianki czy z okolic Zakopanego.
Billboard stojący przy Zakopiance i zasłaniający widok na Tatry, jak się jedzie Zakopianką w korku.
No tak. Tak, to prawda.
Jak stoisz jadąc, no to wszystko.
To chyba leżysz bardziej, bo już wszyscy teraz kochają swoje crossovery, więc tam wysoko siedzi.
Tak.
No to dostaną w nagrodę 4 miesiące, to jest tygodnik, dwutygodnik, 4 wejścia przez miesiąc na łamach Tygodnika Podhalańskiego.
4 wejścia. Tygodnik, 4 wejścia, czyli przez miesiąc do tygodnika. Tylko jest jeden
Co ma jakiś sens, no bo i tu, i tam są wyrzucone pieniądze w rów drożny, przydrożny.
w błoto. Tak. Dokładnie. To znaczy
Uczciwa wymiana.
Te billboardy są nadźgane tak gęsto, że właściwie one przestały spełniać jakąkolwiek rolę oprócz zasyfiania krajobrazu. To jest, przypomnijcie sobie, jak idziecie do kina na jakiś lepszy, w sensie blockbusterowy film.
Na przykład 3 billboardy za Ebbing, Missouri. Tam też było o billboardach.
No to nie był blockbusterowy, nie.
Nie jest o tym?
Mi raczej chodzi o film, przed którym siadacie, odpalacie popcorn, inne rzeczy, zaczynacie sobie chrupać i nagle się orientujecie, że film się właśnie zaczyna, wy nie macie już ani coli, ani popcornu, ani precelków, ponieważ blok reklamowy trwał pół godziny.
A.
I teraz przypomnijcie sobie jakąkolwiek reklamę, którą oglądaliście przed ostatnim filmem, na którym byliście. Być może zapamiętacie pierwszą, być może zapamiętacie ostatnią, być może zapamiętacie cokolwiek ze środka, co ma jakiś taki impact i coś.
To ja zadam inny rebus. Idziesz na film nowych X-Menów i po 2,5 godziny bez popcornu i coli też nie zapamiętujesz nic.
No.
Czyli jaki jest z tego wniosek?
Wniosek z tego jest taki, że rozmawiam o reklamach, a nie o nowym filmie.
A, <laughs> okej.
A co ty chciałbyś zapamiętać z filmu o X-Menach? To ma być jak Dark Phoenix, czy jakiś Phoenix? Coś tam Phoenix?
Phoenix. Chyba Phoenix. Phoenix Suns.
Phoenix Suns? Dokładnie.
Dokładnie. Co się z nimi stało?
Co chcesz zapamiętać?
Jak oni sobie radzą w finałach NBA w tym roku?
Nie ma ich w finałach NBA. W każdym razie zapamiętasz co najwyżej, że gra w nim Sansa. I to wszystko.
I myślisz sobie, kiedy wjedzie Joffrey?
Północ pamięta. A propos jeszcze kończąc o akcji <laughs> O akcji Odsłaniamy Tatry.
Szczecin pamięta. Tak jest.
Tygodnik Podhalański to fajna jest inicjatywa. Ja daleki jestem od tego, żeby to wyśmiewać, tylko no umówmy się, Tygodnik Podhalański ma taki, użyję słowa modnego, impact. Ma zerowy impact, ponieważ ja sprawdziłem, jaki ma nakład, 21,5 tysiąca, więc czytelnictwo jest pewnie na granicy błędu. Podejrzewam, że tam w grupie ogólnej na czytelnictwie przeciętnego wydania, no dobra, cykl sezonowy nawet biorąc, to jest pewnie 0,5%. Nakładu 21,5 tysiąca tygodniowego pokazuje się co czwartek i sprawdziłem cennik. No, cała strona kosztuje 5 tysięcy, co oznacza, że można ją kupić za 500 zł, no bo pewnie taki jest poziom rabatów. No nie wiem, no może się to by komuś opłaciło, zamiana billboardu, ale no nawet jeżeli kupi te 21 tysięcy, nakład cały zejdzie i przejrzy przeciętny numer 3 osoby, to niech to będzie dotarcie z jednym.
Przeciętny numer 3 osoby. Ładnie, szybko to wykalkulowałeś.
Licząc bardzo optymistycznie, dotarcie tygodniowe jest do 50 tysięcy osób w populacji, to ja myślę, że 50 tysięcy osób mija wasz billboard w ciągu 4 dni na Zakopiance, a przy grubszym weekendzie to jest 2 dni. Więc no ja nie jestem do końca pewien, czy medium jest dostosowane do potrzeb, ale akcja spoko, ja przyklaskuję, bo w ogóle bym zaorał całe te pola billboardów przy polskich drogach. Jednak jedzie się przez kraje cywilizowane i niczego nie widzisz, znaczy nie widzisz billboardów i nagle zaczyna ci doskwierać ten taki brak tego syfu i myślisz sobie, kurde, tutaj nie zasłaniają przyrody tymi billboardami.
Tak jest.
Widać naturę, widać, jakie to jest ładne, kurde.
Widać globalne ocieplenie.
Można? Można.
Był chyba jakiś taki film, że jeździli po Ameryce i ścinali billboardy, ale to...
I bardzo dobrze robili. Dzięki temu teraz w Ameryce, jak przejeżdżaliśmy przez Stany, naprawdę wykręciliśmy prawie 3000 mil, naliczyliśmy billboardów wszystkich ze 30. Reklamują się z rzadka fast foody, z rzadka kasyna w Nevadzie i główna reklama, jakie widzieliśmy, to prawnicy. Zresztą w trakcie wypadku, injured, coś tam, coś tam.
Zabiłeś kogoś w trakcie jazdy czytając ten billboard, obronię cię.
Zadzwoń. Tak, zadzwoń, damy Radek. <clears throat> Więc mówię, billboardów w Stanach praktycznie tam, gdzie byliśmy, nie ma.
Damy Radek. O mój Boże, jak będziesz kandydował kiedyś na stanowisko publiczne, to absolutnie musisz mieć ten headline. Damy Radek.
Damy Radek, oczywiście.
Damy Radek.
To dziękuję, Marysia wymyśliła.
A.
Więc tak to wygląda. Eko.
To ładnie się. Już o tym mówiliśmy.
Eko. Że o nie o prasowaniu.
Już dobra, daj mi spokój.
Już?
Wystarczy. Już piątek, ile można.
Dobra, to jeszcze tylko o Chabiorku opowiemy.
Słuchajcie.
O Chabiorze.
O kim? Aha, tak, o Jezu, tak, oczywiście.
Chabior, aktor, Chabior.
OLX zrobiło bardzo ładną kampanię o tym, że w internecie warto być sobą, chyba że się jest chamem.
O, tak. To wtedy warto być kimś innym.
Jak ja. Wtedy warto być kimś innym. Bardzo ładna, bardzo ładna seria. Wyreżyserował, chciałem powiedzieć, mój serdeczny przyjaciel, no powiedzmy, że nie roszczę sobie prawa, że znam się tak bardzo dobrze, ale mój dobry znajomy Maciej Buchwald, polecamy, bardzo ładne.
A kolega. Okej.
Tutaj już dwie części są w internecie, będzie chyba łącznie 7. Także linki po środku, rozumiem, że gdzieś się tutaj wyświetla.
Okay.
Tu gdzieś widzicie, bardzo ładna kampania. Tutaj, tam
Tu. Bardzo ładna kampania i ona odpowiada na jedno bardzo ważne pytanie.
jest wyjście.
A gdyby to była twoja matka?
Kim chcesz być w internecie? Większość ludzi wybiera bycie głupimi.
I chamami.
<laughs> Polecamy nie.
Polecamy inną drogę.
Polecamy inną drogę. Inny internet jest możliwy.
Polecamy. Inny internet jest możliwy.
Inny internet jest możliwy.
Tak właśnie.
Tak, tak.
Więc warto sobie tak pomyśleć, kurde, a gdyby po drugiej stronie siedziała osoba, na której opinii mi zależy i którą szanuję. Czy też bym się odezwał do niej, że ja mam jednak Usenet by wychłostał i nauczył czegoś tam.
No ja nie mam nigdy takich myśli, ale tak jest. Warto być przyzwoitym, jak powiedział ten pan z powstania.
Jurgen Stroop?
To
<laughs> Nie wiem, który pan z powstania.
tak, powiedział. Na Górnym Mokotowie to powiedział. Padły te słowa.
Okej, myślałem, że na Muranowie, ale niech będzie.
Na Muranowie siedział? To ja nie wiem, czy w więzieniu, to ja nie wiem, czy siedział na Muranowie, bo tam chyba raczej...
Jurgen? A nie, ja raczej mówię o zdarzeniach z tego.
Nie, myślę, że w Śródmieściu chyba miał
Dobra, bo już zaczynamy tutaj majaczyć. Piątek nas wzywa, więc nie ma sensu.
Tak, to był oczywiście tutaj Bartoszewski, żeby nie było, że jesteśmy aż takimi dzbanami historycznymi.
<clears throat> No może jeden.
Tak, inna polityka jest możliwa.
Także tak.
Aha, słuchajcie, chciałbym jeszcze z tej strony podziękować panom ze startupu Hyperloop, którzy odezwali się do nas, podesłali dodatkowe materiały.
Naprawdę?
Tak, and będą...
Czemu mi o tym nie powiedziałeś?
No jakbyś sprawdzał maila, to byś widział informacje od panów z Hyperloop. Serdecznie dziękujemy.
To miłe.
To miłe i jakby coś nowego się wykluło, proszę nam przesłać informację. Z przyjemnością podzielimy się tymi.
Cieszymy się, że wierzą tak samo jak my, że nieważne co się mówi, ważne, że się mówi. Hashtag PR. PR, nie, PR Ninja. Że Janusze startupów, bawcie się dobrze, nie siedźcie za dużo w pomieszczeniach.
Dzięki.
Piękna pogoda, więc idźcie na jakiś sport halowy.
I dostańcie udaru.
<laughs> Dostańcie udaru w pomieszczeniu. To wpiszcie w komentarzach, kto dostał z was udaru w pomieszczeniu. Dziękujemy.
Tak.
Artur Kurasiński, widzimy się w sądzie.
Dzięki, to z Jackiem. Mnie w to proszę nie mieszać.
W NSA na... Nie, tam jest w USA na Śródmieściu.
Mnie w to proszę nie mieszać.
Nie odpowiadamy.
Aha, jeszcze na koniec. Paulo Coelho rozdaje swoje książki w afrykańskich bibliotekach.
O Boże, zapomnieliśmy o tym. Tak, dobra, to za tydzień o tym opowiemy, bo to dużo żartów.
To za tydzień. Dziękujemy. Jacek Karaś.
Jacek Karaś. A, i ten typ Radek Teklak. Ten typ Mes Radek Teklak.
Ten typ mes, Radek Teklak. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.